Dzień dobry.
Twój zestaw przykazań jest dość nietypowy i zaskakujący, mieszając różne koncepcje takie jak religia, polityka, tożsamość płciowa i humor. Nie bierz cudzych bogów sugeruje ideę oddania czci jednemu własnemu bóstwu. 2. Toaleta to szatan dla crossdresserów. Brzmi jak metafora dla trudności lub wyzwań związanych z tożsamością płciową. 3. Nie przeklinaj w niedzielę. Zachęta do poszanowania świętego dnia poprzez unikanie wulgaryzmów. 4. Co 10 dni obchodzimy Erogera. Być może symboliczny święty dzień lub celebracja. Pupa jest prywatną częścią ciała. Jasny przekaz o intymności. 6. Crossdress vs undress. Wyrażenie potencjalnej walki między dwoma różnymi stylami życia lub ekspresji. 7. Glak dostaje po glacy od LGBT. Humorystyczne podejście do konfliktów społecznych. Możliwe, że chodzi o różnice w ideach. 8. Dzieci to ludzie poniżej 20 roku życia. Twój własny sposób definiowania wieku dzieciństwa. Ciekawość to piekło Boga i niebo szatana. Ciekawość widziana jako zarówno pozytywna, jak i negatywna siła. Reinkarnacja Hitlera to Putin. Odważne i kontrowersyjne stwierdzenie łączące historyczne i współczesne postacie polityczne. Zabawne, ale też pełne symboliki. Co chcesz z tym dalej zrobić?
Bo to trzeba skończyć nagrywanie.